Witam Was ponownie. Lecimy to, co ma na tyłach Auto, Auto Plus Norymberga. Zobaczmy, co tu ma jeszcze na sprzedaż. osiem czterysta siedemdziesiąt, rok szesnasty, siedemdziesiąt trzy przejechane w gazie. Skrzynia manualna, sześćdziesiąt dziewięć koni, czwarty, dwudziesty pierwszy. Przegląd, grzane fotele, pierwsza ręka, pełna dokumentacja, klima. I dziesiątka ma tutaj kilka Daci nowych na sprzedaż. I dziesiątka, dobry samochodzik miejski, małe, zwinne auto do miasta. Znów nówka Dacia. Dziękuję za lajki, za pozdrowienia, za komentarze. Ma tutaj naprawdę zadbaną C-klasę za trzy siedemset siedemdziesiąt, rok trzeci, sto dwadzieścia osiem przejechane w benzynie. Manual sto czterdzieści trzy konie, jedenasty, dwudziesty pierwszy przegląd. Kompresor wersja Elegance. I powiem Wam, że przyjrzałem jej się tutaj przez chwilkę. Auto jest naprawdę, jak widzicie, czyściutkie, bez śladów korozji, z niewielkim przebiegiem. Różne opinie o tych kompresorach krążą, ale naprawdę auto wygląda pomimo swoich lat na bardzo zadbane. Jeszcze myślę, jakby zadbał o ten samochód, posłużyłby, nawet reflektory nie są wyblaknięte. Fiestka, Fiestka sześć prawie i pół, rok dziesiąty, dziewięćdziesiąt trzy przejechane w benzynie, dziewięćdziesiąt siedem koni, nowy przegląd, klima, grzane fotele, alu dziewiętnaście, alu szesnastki, przepraszam, wersja Titanium. Głośno się tu zrobiło, jakieś Lambo mi za plecami, chyba Urus to był, przejeżdżało. X jeden B M A. Tak jak wam mówiłem, auta znikają. jedenaście dziewięćset siedemdziesiąt, rok dziewiąty, sześćdziesiąt dwa przejechane w dieslu, w manualu, sto czterdzieści trzy konie, ksenon, klima, podgrzewane fotele. Ostatnio widziałem konwoje ciężarówek na obcych tablicach Litwa, Ukraina. Zabierają od razu po trzydzieści samochodów, jak wjeżdżają na plac, cenę negocjują. Wtedy wiadomo, cena do sporej negocjacji.
I nawet jeśli sprzedawca sprzeda trzydzieści aut i zarobi na nich po pięćset euro na sztuce, w jeden dzień ma piętnaście tysięcy euro prawie zysku, do tego jakiś tam podatek. Jak sprzeda auta po dziesięć tysięcy euro, to ma prawie trzysta tysięcy euro do dyspozycji na nowe zakupy. I tak się, słuchajcie, interes kręci. Wiadomo, że jak kupujesz hurtowo, zawsze wychodzi lepiej niż solo. dziesięć czterysta siedemdziesiąt, rok trzynasty, sto pięćdziesiąt przejechane diesel, sto trzydzieści sześć koni, manual, dwunasty, dwudziesty przegląd, nawi, klima, grzane fotele. B-klasa. Momentami jest tu głośno. Jak wiecie, wszystkie materiały, co nagrywam, są w całości. Tego Seata pewnie pamiętacie jeszcze sprzed dwóch miesięcy. osiemnaście osiemset siedemdziesiąt, rok siedemnasty, sto siedem przejechane diesel manual, sto pięćdziesiąt koni, siódmy, dwudziesty przegląd. Niedziela, a oni mi tu ciągle, słuchajcie, za plecami jeżdżą. Nie wiem, Skyactiv Technology C X pięć. Zobaczmy, ile za tego sprzęta. Skrzynia manualna czternaście osiemset siedemdziesiąt, rok siedemnasty, sto trzydzieści siedem przejechane diesel manual, sto pięćdziesiąt koni, trzeci, dwudziesty drugi przegląd, Skyactiv Centerline Navi, pełna dokumentacja, dwa dwa, czyli wchodzi na nią większa akcyza. Fordzik Kuga jeden pięć T D C I w automacie, Cool and Kuhn, hak holowniczy, nawigacja, pełna dokumentacja, cena czternaście siedemset siedemdziesiąt, rok siedemnasty, sto dwadzieścia cztery przejechane diesel, sto dwadzieścia koni, nowy przegląd w aucie. Można ją sobie jeszcze chipem troszeczkę dłubnąć, żeby miała tych koników więcej. Auto nie jest lekkie, dosyć ciężkie. Przydałoby jej się parę koni więcej. S-Maxik. Ford S-Max. Skrzynia szóstka. Nawet w tym białym kolorze, powiem Wam, nie, na, na, nie najgorzej wygląda.
Cena osiemnaście siedemset siedemdziesiąt, rok szesnasty, pięćdziesiąt przejechane w benzynie, w manualu sto sześćdziesiąt koni, dziesiąty, dwudziesty pierwszy przegląd, EcoBoost siedmioosobowy, pierwsza ręka, pierwsza ręka, pełna dokumentacja. Coś się zawiesiłem na chwileczkę, słuchajcie. Tutaj manówkę. Zobaczmy, ile za Transita. Dziewięcioosobowy, pełna dokumentacja. szesnaście dziewięćset siedemdziesiąt, rok szesnasty, sto szesnaście przejechane, diesel, sto trzydzieści jeden koni w manualu. Jestem już na skrzyżowaniu, także może być tu chwilami, słuchajcie, głośniej. Zobaczmy może Passata, chociaż chwilę odpocznę sobie od tego hałasu. Myślałem, że o tej porze jak wyskoczę, będę miał tutaj cicho i spokój, ale widocznie Nygusowi nie jest spokój dany. Passacik w kombiku, cena czternaście osiemset siedemdziesiąt, rok piętnasty, sto sześćdziesiąt przejechane w dieslu, automat sto dziewięćdziesiąt koni, nowy przegląd, Highline, Virtual, Navi, automat, nówka Zafira, też jakiś czas tutaj u niego już stoi Zafira. Cena piętnaście osiemset siedemdziesiąt, rok szesnasty, sto pięćdziesiąt przejechane w dieslu, w automacie sto siedemdziesiąt koni, dziesiąty, dziewiętnasty przegląd, siedmioosobowa nawigacja, distro. Taki ma jakiś dziwny opis. Nie wiem za bardzo, o co tu chodzi. Tak to wygląda. Słuchajcie, tu ciasno troszeczkę mam. Zobaczmy, co ma tu jeszcze. Liczyłem na to, że przyjadę sobie w południe, w weekend, będzie trochę ciszy, spokoju, ale śmigają w tą i w tamtą, no bez przerwy. dziewiętnaście osiemset, rok osiemnasty, dwadzieścia trzy tysiące przejechane, diesel, automat sto dziesięć koni, ósmy, dwudziesty pierwszy przegląd, Grand Tour Energy, L E D.
Megana, nówka sztuka, praktycznie samochód. I co, zobaczmy może tu po brzegu co jest, może mnie nie zagłuszą za bardzo. Kolejny Carens. Na poprzednim nagraniu mieliście Carensa, B M K, Audica i Meganka. Spróbuję się tutaj sprężyć, żeby za długo się nie męczyć w tym hałasie. Megana. Megana osiem kilometrów przejechane. Cena trzynaście pięćset, sto szesnaście koni w benzynie. Wersja T C E, czyli Nuwencja. Audica w Awancie. Cena dziewiętnaście pięćset, rok czternasty, sto trzydzieści pięć przejechane, diesel, manual, sto dziewięćdziesiąt koni. dziesiąty dziewiętnasty skończył się przegląd. S-Line, Navi, Xenon, wersja Ultra. trzysta, e, przepraszam, dwieście osiemnaście i jeżeli gdzieś się tu zakręcę, walnę gafę, zrozumcie, ale sami widzicie, w jakich warunkach muszę teraz wam to nagrywać. Chyba w nocy może jest spokojniej, z latarką tu wlecę. siedemnaście dwieście siedemdziesiąt, rok szesnasty, dziewiętnaście przejechane w benzynie w automacie, sto trzydzieści sześć koni, nowy przegląd. Navi L E D, pełna dokumentacja, wersja Active Tourer, dwadzieścia przejechane, praktycznie nówka sztuka. Carens, dobry samochód, ale bez opisu. Ma tutaj Focusa dwanaście pięćset, rok siedemnasty, sto jedenaście przejechane w dieslu w automacie, sto dwadzieścia koni, szósty, dwudziesty drugi, przegląd, nawigacja, Xenon, tempomat, Seat dwanaście osiemset, rok piętnasty, siedemdziesiąt przejechane, diesel, manual, sto pięćdziesiąt koni, nowy przegląd, nawigacja, pełna dokumentacja, wersja F R, tempomat.
Automacie Focus. Tak się prezentuje Leonek w wersji F R. Środek na półskórach, Stepway, nówka sztuka. Mazda C X pięć. Na poprzednim nagraniu też miał dwie takie sztuki, nawet identyczne felgi znowu. Nie wiem, czy gdzieś polizingowe wyrwał, wyhaczył z firmy. Cena siedemnaście dziewięćset, rok siedemnasty, sto dziewiętnaście przejechane, diesel, automat sto pięćdziesiąt koni, nowy przegląd dwa dwa Exclusive, nawigacja L E D. Sorki, że wam zaokrąglam już tutaj te ceny, ale tych końcówek siedemset siedemdziesiąt, siedemset czterdzieści, siedemset sześćdziesiąt nie chce mi się powtarzać i czytać, jakbym był gdzieś na jakiejś licytacji. Przebijam, przebijam, przebijam. Peugeot dziewiętnaście osiemset siedemdziesiąt, rok siedemnasty, sto trzydzieści przejechany diesel, automat sto dwadzieścia koni, nowy przegląd pięćset osiem, pięć tysięcy osiem, przepraszam. Allure Blue H D I, siedmioosobowy, nawigacja L E D. Wersja Allure w Peugeocie, jedna z najbogatszych wersji. Spore auto, Audica. Takie zajęcie na niedzielę, słuchajcie, sobie wymyśliłem. Pobiegam i wam troszeczkę ponagrywam. Trzeba się dotlenić. Audi w automacie. Quattro. Cena dwadzieścia siedem pięćset. Rok siedemnasty, sto trzydzieści sześć przejechane. Diesel, automat sto dziewięćdziesiąt koni. Sportback Quattro Navi L E D. Akurat jak chciałem wam coś przeczytać, musieli hurtowo mi tu przejechać i mnie zagłuszyć. Kuga Ford Skrzynia automatyczna, krawężniki. Polecę na zęby i wtedy będę seplenił. piętnaście osiemset siedemdziesiąt, rok siedemnasty, sto pięćdziesiąt przejechane, diesel, automat, sto pięćdziesiąt koni. Napęd na cztery, nawigacja, Xenon. Nie wiem, słuchajcie, czy był to dobry pomysł, żeby tu wyjść przy ulicy, wam zacząć nagrywać. No ale dokończmy, zostały chyba jeszcze dwa albo trzy samochody. I jadę, może coś wam zmontuję gdzieś, gdzie jest trochę ciszej i spokojniej, bo tu jest jakieś szaleństwo się odbywa, słuchajcie. Skrzynia szóstka, Kia Optima. Są takie momenty, że normalnie jakby ich wypuścili na jakiś rajd. Kto pierwszy, ten lepszy, tutaj pędzą. szesnaście siedemset siedemdziesiąt, rok siedemnasty, siedemdziesiąt jeden przejechane w benzynie, w manualu, sto sześćdziesiąt trzy konie, nowy przegląd, Spirit, Navi, Xenon, panorama, kamera trzysta sześćdziesiąt stopni, w benzynce, dobry samochód, koleżanka z pracy ma kilkuletnią już taką od nowości, zero problemów, jeżdżą i do Chorwacji, gdzie się tylko da. Dosyć spore auto, pakowne, Sportage w dieslu C R D I. I tu mamy ostatniego busa i uciekam stąd, bo chyba oszaleję, słuchajcie, jak tu jeszcze trochę pobędę w tym hałasie. Cena za Kiję piętnaście dziewięćset, rok szesnasty, stówka przejechana, diesel, automat, sto trzydzieści sześć koni, szósty, dwudziesty pierwszy, przegląd, Sportage Vision, automat, nawi, kamera, pełna dokumentacja. No i Transit nasz ostatni na liście. Cena siedemnaście osiemset, rok siedemnasty, czterdzieści sześć przejechane, diesel, manual, sto pięć koni, nowy przegląd, dziewięcioosobowy, klima, hak holowniczy.
Resztę tutaj nagraliśmy w poprzednim odcinku, co ma. Także zachęcam do oglądania. Prawie ponad dwieście nagrań już jest na moim kanale. Każdy znajdzie coś dla siebie, droższe, tańsze i parę strupków za grosze też Wam nagrałem. Lajkuj, komentuj. Pozdrawiam. Do następnego. Nygus, hej.